Jestem miłością. Jestem światłem. Jestem boską potęgą, z której wypływa wszelka radość istnienia. Zanurzam się w Tobie, mój boski wszechświecie. Zanurzam się w miłości, która nie ma granic i oddycham nią. Oddycham w każdej sekundzie mojego życia. Napełniona światłem, wypełniona mocą istnienia, delektuję się nią, nadając sens tylko temu, co boskie, co idealne, co prawdziwe. Płynę na fali miłości, bez końca, doświadczając po drodze wszystkiego, czego pragnę doświadczyć. To mój własny wymiar boskości, mój własny dotyk piękna, w którym zanurzam się, przekraczając wszelkie zakazane dotąd granice. Otul mnie swoim pięknem. Otul mnie całym sobą, rozświetlając swoim dotykiem całe moje istnienie. Nie pragnę już tego, co ulotne. Nie pragnę już tego, co może mnie przytłaczać. Jedynym moim pragnieniem jest to cudowne zanurzenie się w Twoich boskich ramionach i rozpłynięcie się w nich w jedności. Jestem tu po to, aby kochać. Jestem tu po to, aby pokazywać Twoją miłość. Miłość, która nas tworzy. Miłość, która nas scala. Miłość, która nas kształtuje. Nigdy nie byłam od niej oderwana, tylko na chwilę zapomniałam o jej istnieniu. Zapomniałam o sobie. Jestem prawdą, w której zawarte jest wszystko. Jestem prawdą, w której zawarte jest każde potrzebne słowo, każde ważne uczucie, w której zawarty jest cały sens istnienia. Nie oglądam się już za siebie. Ważna jest ta chwila, ta jedyna chwila, w której połączona jestem z Tobą, miłości przenajświętsza. Zanurzając się w sercu, w boskiej przestrzeni życia, doświadczam jedności z całym wszechświatem. Rozpływam się nad jego pięknem, widząc tylko dobro, dobro, które jest odbiciem miłości. Zanurzając się w tej boskiej przestrzeni, doświadczam scalenia ze wszystkim, co wokół, z wszelkim istnieniem, uświadamiając sobie swoje boskie pochodzenie.
Wypełnij mnie sobą. Wypełnij mnie tą klarowną miłością, w której ukryta jest cała prawda o mnie, boskiej istocie.